Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich innych. Jedni są poranieni, inni mniej, a jeszcze inni żyją w uwielbieniach w niebie. Życie prawdziwe jest w niebie. Tu jest życie pozorne i przemijające. I to chyba już widzimy od dziecka. Chociaż dziecko tak od razu się nie zastanawia nad tym. Ale nie wszystkie dzieci, niektóre wiedzą. Ja na przykład od dziecka zaglądałem w gwiazdy, patrzyłem w gwiazdy z ojcem, z moim wujkiem. Z tatusiem mniej, bo miałem 10 lat, jak mój tatuś umarł, to więc wiele tam nie było tych okazji, ale trochę tak. Raczej z wujkiem, <clears throat> który też już nie żyje. Zawsze mnie ciekawiło, a potem już po śmierci ojca to już w ogóle myślałem o śmierci, o życiu. Snułem takie refleksje cały czas, do dzisiaj zresztą. No i to właśnie niebo wykorzystało we mnie, abym zaczął pisać, interesować się tymi sprawami. Głównie w momencie, kiedy zaczęły się rozmowy z ojcem Pio, to on mnie cały czas nagabywał, żebym pisał, żebym pisał, żebym pisał. Więc zacząłem pisać i to mi przynosiło radość. Kiedyś ojciec Pio właśnie mówił, że jak przestaniesz pisać, nie będziesz pisał, to zwariujesz. <laughs> No i pisałem, dlatego nie zwariowałem. Taka była moja misja, aby napisać te dwa tomy, a trzeci już powoli będę kończył. <clears throat> Więc jeszcze ten trzeci. A potem to zobaczymy. Dziękuję ślicznie oczywiście osobie, która stworzyła ostatnio dwie piękne piosenki na temat Ojca Pio i właśnie tych pism. Ojciec Pio kiedyś mi też mówił właśnie, że będą cię malować z piórem w ręku. No i to się tak powoli dzieje, że tu na ziemi cię, dosłownie mi tak Ojciec Pio mówił, że wywyższy, a najbardziej po śmierci. Więc już jestem wywyższony, że napisałem te księgi, to jest moje zadowolenie. Jestem wdzięczny niebu za to, że mogłem pisać, że spełniłem to, co obiecałem.
A co dalej, to już niebo będzie naszą krainą prawdziwą. Dlatego cały czas mówię o tym niebie, żeby nas nie przyzwyczajać do tego życia tylko, bo to życie przemija. Jezus głosił właśnie takie nauki duchowe, mówił o sensie życia, o celu życia, o rzeczach eschatologicznych, ostatecznych i Ojciec Pio mi też mówił, żebym mówił o sprawach ostatecznych. No i oczywiście o życiu, które rosło ze mną razem z tymi pismami, z tymi myślami, które mnie ciągle otaczały i musiałem spisywać na świstkach papieru, na zeszycikach na początku, a potem na komputery to się wszystko rzuciło, wcześniej na jeszcze maszyny do pisania i tak dalej. Więc wiedza ta, którą ojciec przekazał, jakby została przepuszczona przeze mnie, przez moje życie, abym mógł innych zrozumieć. Dlatego nieraz ojciec mi mówił, że <clears throat> twoje życie będzie wielką księgą wielkich przygód, że musisz przejść przez wszystkie stany, aby innych zrozumieć. Nie było łatwo, bo komu jest łatwo? Wszyscy mają jakieś tam problemy cały czas, ale mimo to musimy iść. Nie zatrzymywać się w tej drodze do nieba, tej drodze zakutej, która zakuła nas w kajdany materii. I z tą materią musimy iść. Z tym naszym życiem, z tym dorobkiem naszych prac intelektualnych, prac fizycznych. Wszystko bierzemy i idziemy. Wykonujemy to, co powinniśmy wykonać, czyli zrozumienie, po co tu jesteśmy. I wtedy ta droga jest lekka. Zresztą Jezus mówi, że Jego krzyż jest słodki, a brzemię lekkie. Jeśli zrozumiemy, jeśli tą wiedzę właśnie zdobędziemy. I to jest pocieszające. I staram się właśnie o tych sprawach mówić cały czas na Wiesiorynkach, czytać wam te pisma, wiersze, <clears throat> aby nasza droga była lżejsza, łatwiejsza. Bo jeśli się zatniemy i będziemy tylko narzekać i innym wytykać ich błędy, to słabo będziemy szli, ponieważ staniemy się tacy jak oni. <clears throat> A my musimy być nowymi duszami, oczyszczonymi, lekkimi, zwiewnymi, romantycznymi. I to nas dopiero buduje, pokazuje nam, że jest świat lepszy, inny, piękniejszy. I dziękuję za te piosenki, które was też może i pocieszają, pocieszą jeszcze nie raz, bo system miłości to najlepsze rozwiązanie.
W ekonomii też można zastosować system miłości. Wszędzie, w każdej dziedzinie życia prywatnego, publicznego, społecznego i państwowego. Wszędzie można wprowadzić system miłości, który nie opiera się na władzy, tylko na uwielbieniu życia i prowadzeniu go w kierunku wieczności. Można to osiągnąć. Ale oczyszczenie idzie, jak sami widzicie. Jest atak na Kościół, atak na krzyże, na Jezusa, który głosił tą ideę systemu miłości, bo on głosił system miłości. Franciszek z Asyżu tak samo. Teraz przez tych aniołów, ateistów, którzy pobłądzili, a mają władzę, no to zaczynają czystki robić w sferze ducha, w sferze wiary, nadziei i miłości. Idą błędną drogą, ale kiedyś się nawrócą, bo nie ma innej alternatywy jak nawrócenie. Oni dzisiaj sobie myślą, że są jeszcze młodzi niektórzy, <laughs> że wszystko mogą, bo życie jest ich domeną. Ale życie jest kruche. W każdym momencie można zachorować. Dzisiaj jesteś zdrowy, a pojutrze już symptomy na przykład jakiegoś raka młodych ludzi, czy jakieś psychiczne chory. Nawet jak się dobrze odżywiają, bo to zależy również od różnych sytuacji, od karmy, od czynów, jakie robimy, od idei, którą głosimy. Od tego też zależą nasze choroby. <clears throat> Więc jeśli głosimy coś pięknego, to będziemy żyć lepiej, dobrze. Choroby nas tak nie będą dotykać. A jeśli nas dotkną, to z pełnym zrozumieniem, że życie jest krótkie i umyka nam jak mgła. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze różne sprawy. Prosicie o modlitwy za zdrowie swoich bliskich, znajomych, rodziny. Za tych, którzy niedługo muszą umrzeć. W rodzinie też takich macie. Więc modlimy się za różne osoby, <clears throat> które życie ich przygotowało do tego, aby odejść. Dlatego już dzisiaj, nawet jak jesteśmy młodzi czy starsi, przygotowujmy się do tego odejścia, zdobywajmy wiedzę, bo ona jest bardzo potrzebna i wtedy nasza śmierć będzie słodka. Zobaczysz aniołów w chwili śmierci, nic ci nie zaszkodzi, bo będziesz miał umysł czysty i duszę czystą, <clears throat> bo chciałeś dobrze dla życia, dla każdego, że kochałeś wszystkich jednakowo i przebaczałeś. To wtedy zobaczysz aniołów przy śmierci i nie będzie cię bolała śmierć. To zresztą ojciec Pio też to mówił. <clears throat> Ja jak rozmawiałem ze swoim aniołem stróżem, też mi obiecał, że będę umierał, <clears throat> to go zobaczę w chwili śmierci.
To módlmy się za wszystkie te osoby, za kraj, za Polskę, za pokój na świecie, za Kościół, żeby przetrwał ten atak złych dusz. I się odnowił oczywiście i przyjął reinkarnację, bo przyjmie Kościół z powrotem reinkarnację. To mi ojciec Pio mówił. Nie ma wyjścia. Bo Bóg jest miłosierny i pozwala na to, żeby wiele żyć poświęcić na to, aby się wyszkolić, wyedukować, wyczyścić. Jedno życie jest za krótkie, bo pół życia zmarnujesz na uczenie się w szkole, na prace różne, następne drugie pół to już będziesz szukał spoczynku i nigdy nie będziesz mógł głębszej refleksji w sobie wzbudzić, ponieważ zostałeś źle wyedukowany. No i tak się kończy życie, nawet naukowe życie naukowców. Kiedyś ojciec mówił, że niektórzy naukowcy umierają i mówią, że zęby zjedli na wiedzy, zsiwieli, dalej nic nie wiedzą. <clears throat> To ich nie podniosło. I oni niekoniecznie będą widzieli aniołów przy śmierci. Niektórzy krzyczą i tak dalej. Więc nastrójmy się na uwielbienie, na chwałę, na miłość, na dobro, na piękno. To wtedy będzie nasza śmierć słodka. Tak jak Jezus mówił, że Jego krzyż jest słodki, a brzemię lekkie. Ale pod warunkiem, że idziesz i szukasz, otwierasz swój umysł i serce na wiedzę z nieba. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Przeczytam wam wiersz mój. Mur. Stoisz w nieznanym miejscu, przed tobą mur wysoki, otoczony kolcami. Spinasz się na niego jak filozof. Oczekujesz, jak kolce uwierają. Czujesz, jak kolce uwierają. Krwawią ci dłonie, poraniłeś żyły. Chciałbyś wyciągnąć ręce poza śmierć, lecz niestałość nie spełniła twego zamiaru. Jak pokonać ten mur? Zastanawiasz się głęboko. Pełen pomyłek nie wierzysz, że potrzeba jest ci wiara. Poraniony tęsknisz za uśmiechem, za prostotą. Zastanów się, skoro odnosisz porażki. Czy koniecznie musisz pokonać ów mur? Wystarczyłaby ci wiara, przecież nie wszystko, co wzniosłe, związane jest z wiedzą. Zostaw tę ścianę, skieruj swe siły w inną stronę. Czy Bóg niczego nie obiecał prostym?
Teraz mi się skojarzy ten mur na Białorusi. <clears throat> Też tam ci uchodźcy biedni, część wie, po co tam jest, część nie wie. Chcą lepszego świata, życia. Niewyedukowani często, duchowo przede wszystkim niewyedukowani, dlatego ten mur chcą pokonać siłą, nawet za cenę, że komuś krzywdę zrobią. Więc ta droga jest zła. Drogą dobrą jest tylko i wyłącznie rozwój duchowy, bo wtedy mury giną, padają, zostają zburzone, bo zamiast tych murów stawia się pokój, spokój i rozwój duchowy. Wtedy murów nie trzeba. Wszyscy, którzy się ogradzają, to oznacza, że gdzieś jest źle. A ci, którzy się otwierają, to znaczy, że tam jest dobrze. Ale wiemy, jakie są zasady, jaka jest rzeczywistość w tej chwili. Nie wszyscy tutaj są uduchowieni, część tylko. Reszta bazuje na bazukach, <laughs> na wojnie, na karabinach, na armatach, na dronach. To, co robi Putin teraz, co to Łukaszenko wymyśla również. To jest złe. Wszystko to jest złe. Tam, gdzie jest wojna, jest źle. Ojciec Pio mówi, że Bóg nie błogosławił i nigdy nie błogosławi żadnej wojnie. Żadnej. A jeżeli ona jest, to znaczy, że błądzą. Przywódcy błądzą. Koszty ogromne, gospodarcze. Chociaż mówi się, że na wojnie się najwięcej zarabia, ale to też nieprawda, bo ogromne straty są. Ile tych Rosjan już zginęło na Ukrainie, ile Ukraińców zginęło. Jedno pokolenie będzie dziura, bo <clears throat> brak mężczyzn będzie. Tak jak w Chinach, kiedy zakazywano właśnie rodzenia się chłopców, no to same dziewczyny. Jest dużo dziewczyn, więcej dziewczyn niż chłopców i tam jest dylemat. Ale tutaj też tak będzie. Więc wszystko idzie w złym kierunku. Niepotrzebnie. Dlatego, że przywódcy są pyszni. Pycha i egoizm prowadzi ich do <clears throat> złych przemyśleń, złych rozwiązań. Powinni to naprawić. Uderzyć się w piersi przed Bogiem, klęknąć i przeprosić. Putin powinien przeprosić Boga. Nie tylko Putin, wielu przywódców, wszyscy przywódcy powinni przepraszać Boga za to, co robią złego. <clears throat> Teraz przeczytam kilka myśli z drugiego tomu właśnie. Nawet gdy już modlisz się i czujesz duchową wiedzę, że kochasz, to jeszcze nieraz nerwy cię poniosą i czasami pięści się zaciśnie na widok niesprawiedliwości. Ale już coraz rzadziej. W każdej sytuacji będziesz próbował stawać się miłością wobec wszystkich. I ojciec Pio kiedyś na rozmowie też mi mówił, że wiem, że nieraz się pięść zaciska, żeby komuś przyłożyć za to, co robi. A Bóg też by mu się chyba też <laughs> zaciska pięść. Jak widzi, jak tyle wojen, tyle wszystkiego, że przywódcy oszaleli, to też mu się pewnie pięść zaciska. Ale ojciec Pio tak mówił, że jednak nie wolno, trzeba tą dłoń otworzyć. I Bóg otwiera tą dłoń tak samo, dla każdego złego przywódcy nawet, żeby się nawrócił, daje mu garść miłosierdzia, daje mu szansę, żeby odwrócić tę energię, to zło, które tworzy taki przywódca. Bo nawet jeden człowiek potrafi zniszczyć cały naród, tak ojciec Pio mi powiedział. Jeden człowiek. I u nas macie, widzicie, weszła lewica i jest jeden przywódca, który niszczy Polskę. Tusk niszczy Polskę. Wszystko już do góry nogami idzie. A przede wszystkim wiedza. Ona jest najważniejsza. <clears throat> Ale będą dobre czasy, przyjdą te ekipy, te lewactwo, przyjdzie mądrzejsze myślenie, inne, całkiem duchowe, oparte właśnie o te księgi systemu miłości. Bo tu jest rozwiązanie. Jeśli przywódcy nie rozwiążą sobie, czy politycy nie rozwiążą sobie, kim są, skąd pochodzą i dlaczego tu żyją i co trzeba zrobić, aby się z powrotem dostać do wieczności, to jeśli to zrozumieją, no to okej, to będą dobrzy. A jeśli tego nie zrozumieją, a prawie nikt nie rozumie, no to będą źli. Będą wywoływać konflikty, zatargi, o poglądy. W końcu wywołują wojnę. Tak to już jest w polityce. Polityka jest duchowością i duchowość jest polityką, ale ta prawdziwa duchowość jest polityką. Jeśli takie miałkie wyuczenie się, skończenie studiów tylko i szkół różnych, to nie jest wykształcenie prawdziwe, duchowe. To jest wykształcenie materialistyczne tylko. Niemniej nauka pomaga i zaczynamy, jak ojciec Pio mówił, od kultury osobistej, od kultury w ogóle, cały postęp duchowy. Więc jeśli się zatrzymamy tylko na samej kulturze, nie pójdziemy dalej, to też nic z tego, bo kultura w końcu też przyjmie takie formy, że nie do zniesienia.
Wyuzdana kultura może być na przykład. Dlatego trzeba rozwijać w sobie formy kultury coraz bardziej subtelne i piękniejsze formy. To wtedy powoduje, że idziemy w postępie duchowym do przodu. Jeszcze jedna myśl. Jedzenie, spanie, praca, pobieranie energii koniecznych do tego, by utrzymać ciało przy życiu, to wszystko jest wyrazem słabości materialnej natury. Nie śpij, nie jedz, nie korzystaj ze światła, a umrzesz. To jest właśnie dowód na słabość natury, źle i celowo zaprojektowanej przez cywilizacje kosmiczne, które traktują ten świat jako swoje prywatne nieba, wykluczające Boga oryginalnego i oryginalne niebo. To już Platon o tym mówił, że właśnie oryginał jest tam, a tu jest tylko odbicie <clears throat> nieba, idei. Tak trudno się z tych światów wyzwolić, że Bóg od czasu do czasu wysyła swoich aniołów, by przypomnieć o potrzebie wyzwolenia się i wejścia w świat oryginalny, do wiecznego nieba. Taki jest nasz cel i ja o tym celu cały czas mówię i widzę przed oczami ten cel. Bo życie, jak już mówiłem, szybko ucieka, trzeba go wykorzystać na radość, na piękno, na myślenie o Bogu, na uwielbianie nieba, uwielbianie życia, nawet kwiatków, trawy, wszystko można uwielbiać. Tak święty Franciszek robił w swojej pieśni słonecznej. <clears throat> Wszystko można uwielbiać, ale trzeba zacząć to robić i wtedy cały świat się zmienia. Kwiatki będą się uśmiechać do ciebie, nie tylko uśmiechnięta Polska za PO, ale i kwiatki, natura będzie się do ciebie uśmiechać. Oczywiście to był żart z tym PO. To tyle na dzisiaj, ale jeszcze na koniec Maćka wiersz, taki krótki. Zadedykował jej Agnieszce, która też rozmawiała z ojcem Pio, ale niestety chyba z rok temu zmarła. Była asystentką profesora Miodka też między innymi w swoim czasie. Bardzo wykształcona. I taki jest krótkie kilka zdań, taki wierszyk. Idą babcie do kościoła, klękają jak parasole, montują sobie skrzydła do nieba z białych opłatków. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i słuchajcie piosenek, które stworzył nieznany autor. Ja też tekstów tam nie pisałem. To było jakby poza mną. A z tego co wiem, to te zdjęcia, to wszystko, no to Sambor tam zrobił.
Zapraszam do dalszego tworzenia. Może z jakieś teksty, jakiś wiersz wyśpiewać również można, bo naprawdę autor melodii fantastycznie to robi, ma dar, ale to już Ojciec Pio działa. Ja się tym <clears throat> w to nie wtrącam, bo Ojciec Pio z nieba widzi wszystko, a my tutaj co? Słabo. Więc ja się tylko cieszę, że dzieło Ojca Pio rośnie. I o to właśnie chodzi, aby system miłości rósł w Polsce i na świecie. To trzymajcie się i pa, pa.
Wiedza Ojca Pio, przekaz zaświatów, tajemnica tysiącleci, głos dla całego świata, w słowach ukryta prawda, głęboka i wzniosła, dla ludzkości przesłanie, jak ścieżka ku gwiazdom. Cierpienie, co prowadzi nas do doskonałości, duchowy wzrost, miłość, co w sercach rośnie. Ojciec Pio, przewodnik wśród mroków i światła. Jego wiedza to skarb, nasza droga niełatwa. Przez lata rozmowy, słowa pełne mocy, Ojciec Pio przekazał mi tajemnic wiele o przyczynach, skutkach duszy i ciele, o cnocie i grzechu, co w sercu się plecie. Cierpienie, co prowadzi nas do doskonałości, duchowy wzrost, miłość, co w sercach rośnie. Ojciec Pio, przewodnik wśród mroków i światła. Jego wiedza to skarb, nasza droga niełatwa. Przez lata rozmowy, słowa pełne mocy, Ojciec Pio przekazał mi tajemnic wiele o przyczynach, skutkach duszy i ciele, o cnocie i grzechu, co w sercu się plecie. Cierpienie, co prowadzi nas do doskonałości, duchowy wzrost, miłość, co w sercach rośnie. Ojciec Pio, przewodnik wśród mroków i światła. Jego wiedza to skarb, nasza droga niełatwa. Najświętsza edukacja święta, w księdze słowa Ojca Pio, mądrość niepojęta. Ziemia, niebo, kosmos, całość, co nas łączy, w miłości, co przez wieki ludzkie serca łączy. Otwórz księgę gdziekolwiek, czytaj wyrywkowo, myśli lat minionych, lecz wciąż nowe słowo szlifowane z troską, by klimat oddać wiernie. W rozmowach z Ojcem Pio serce rośnie niezmiernie. Wiedza Ojca Pio, przekaz za światów, tajemnica tysiącleci, moc dla całego świata. W miłości odnajdźmy siłę, drogę do zbawienia. Ojciec Pio w sercach naszych, przewodnik i natchnienie. Wiedza Ojca Pio, przekaz za światów, tajemnica tysiącleci, głos dla całego świata. W miłości odnajdźmy siłę, drogę do zbawienia. Ojciec Pio w sercach naszych, przewodnik i natchnienie.